Dwie minuty!
To tu sztylet jeden trzy. Za trzy minuty będziecie nad Gibraltarem. Od wieków toczyły się walki o to miejsce. Po dekadach kontroli przez NATO teraz Pax Armata wyciąga po nie łapska. Nie możemy oddać go tym szujom bez walki.
Sztylet. Słuchajcie, Pax się z nikim nie cacka. Próbują zdobyć najcenniejszą strategicznie skałę w historii wojen. Brytyjczycy lądują albo są już na pozycjach. Hej, psy piekieł! Chcecie pomóc naszym kumplom na tej skale? Tak jest!
Za minutę!
Pierce, słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. Odbiór.
Już jest blisko celu, szafa gra.
Tak jest. Faza pierwsza gotowa. Artyleria poważnie uszkodziła system obrony Paxu. Droga wolna dla fazy drugiej. Cel pierwszy – spotkać się z Lancierem. Przebić się i zapewnić wsparcie snajperskie w celu zniszczenia radaru. Stamtąd będzie już rzut beretem do O P L Paxu. To cel drugi. Kiedy padnie, centrala rozpocznie fazę trzecią. Bravo wyląduje tam z wami i rozpocznie swoją misję. Udanego lądowania, sztylet. Bez odbioru.
Nie ma czasu na nudę w tej jebanej robocie. Gotowi na akcję?
Zawsze wierni, zawsze pierwsi.
Dobra, Gecko. Pora rąbnąć sztyletem o tę skałę.
Oh, ja jebie!
M E jeden, test łączności, jak tam Lancier?
Słychać was głośno i wyraźnie. Czekamy na was w punkcie zbornym.
Tak jest. Jest dobrze?
Tuż za tobą.
Sztylet, przygwoździli nas! Pax się tam okopał. Musicie sprzątnąć gniazdo K M u.
Jasne, już idziemy, McIntyre. K M-ista na wieży, rozwal go jak będziesz gotowa.
Robi się.
Jestem!
Szlag pudło.
Skup się na K M-ie. Dobry moment.
W cel!
Lancier, K M padł.
Przyjąłem sztylet. Lancier, naprzód!
Strzelać bez rozkazu.
Teren czysty.
Za mną, ruszajmy!
Dobrze, że tu jesteście, Sztylet. Radar jest na wzgórzu. Wejdziemy tam przez jaskinię. Główna droga jest zbyt odsłonięta.
Dobra, no to w drogę.
Nie minął tydzień, a Pax już zdążył okopać się po uszy. Sporo namieszali. Transport morski, szlaki handlowe. Muszą mieć jaja, skoro tak pogrywają.
Nie bez powodu rozniecają dawne spory. Rozbijają stare sojusze. Ktokolwiek im płaci, chce postawić cały świat na głowie.
Przed nami radar. Skokami do bramy, zająć pozycję. Nie zwlekajcie, nie będziemy czekać.
Jasne. Przed nami punkt obserwacyjny.
Jasne.
Jesteśmy na pozycji.
Dobra, i co widzisz?
Piechota przy bramie, trzydzieści metrów. Kolejni na drodze na tyłach. Czekajcie. Gecko, pokaż, co robisz w tej drużynie. Ognia.
Ostrzał na cel.
Atakuje! Lancier, nacierajcie!
Robi się, atakujemy!
Teren czysty, idziemy do stacji radarowej. Sztylet, zajmijcie pozycję w wieży. Tak jest, osłaniamy was. Druga pozycja, do mnie!
Tak jest.
Mills, odbiór!
Odbiór sztylet jeden trzy, meldujcie.
Jesteśmy przy celu. Zajmujemy punkt obserwacyjny. Usłyszycie, jak zaczniemy strzelać.
Dobra robota, sztylet jeden trzy. Meldujcie, kiedy stacja padnie. Bez odbioru.
Naprzód, w górę!
Wróg! Sztylet, potrzebujemy was! Właśnie na wieżę! Ruchy, Gecko, na wieżę! Mamy sporo wrogów! Odbiór!
Bierz ważne cele i te, które zagrażają Lancierowi.
Jasne.
Karabin snajperski tutaj. Jesteśmy na pozycji.
Zrozumiano, atakujemy! Osłaniajcie nas!
Strzelać bez rozkazu. Piechota, kryją się przy podnośniku. Rozwalić ich! Gecko, snajper w głównym budynku. Nie daj mu nas namierzyć.
Czysty strzał. Cel padł.
Zbliża się pojazd, Lancier, kryć się! Gecko, ciężki K M, rzucić go! Dalej, nie odpuszczać! Wrogi R P G, Gecko, budynek główny!
R P G padło!
C! Nadlatuje śmigłowiec, Lancier, kryć się!
Tak jest!
Głowy nisko i nie zatrzymywać się!
Zmieniam broń!
Naprzód, ruszać! Rozwalcie te posiłki! Ruszać się! Nie dajcie im się wycofać!
Sztylet jeden trzy, jesteśmy w budynku. Podkładamy ładunki.
Dotarli do celu. Lancier, meldujcie.
Tutaj czysto, szukamy osłony. Uwaga! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odpalamy! Cel zniszczony. Dzięki za pomoc, Sztylet. Idziemy do drugiego celu.
Wzajemnie, Lancier. Idziemy do tuneli. Powodzenia. Bez odbioru. Ruszajmy.
Idę.
Uwaga, artyleria! Wyjazd!
Ruchy, już! Tunele!
Sztylet, odbiór! Powtarzam, sztylet jeden trzy, odbiór!
Lancier, tu sztylet jeden trzy. Odbiór.
Pax wami przez cele.
Lancier, mamy zakłócenia. W dół!
W dół!
Dobra, włączyć latarki. Lancier, słyszycie nas? Jak sytuacja? Szlak!
Taka z nas potęga wojskowa, a radia wciąż mamy do dupy.
Przynajmniej te tunele dadzą nam osłonę w drodze do baterii O P L. No dalej, chodźmy do wyjścia. Uwaga, przed nami światło. Czysto. Chyba idziemy w dobrym kierunku.
Pamiętam to z odprawy. Podziemne Muzeum drugiej wojny Światowej. Całkiem niezłe. To dopiero byli twardziele. Za ich czasów nie było najemników. Znasz jakichś? Mamy tu trochę wyposażenia.
Pax pewnie korzystał z tych tuneli. Bierzcie, może się przydać.
Ostrożnie. Przygotować się. Kontakt!
Sojusznik oberwał!
Do ataku! Naprzód! Nie możemy się zatrzymywać! Nie odpuszczać!
Mamy tu rannych! Mamy rannych! Muszę znaleźć osłonę!
Atakuję! Skrzynka z amunicją. Uzupełnić zapasy. Mam tu granatnik. Biegiem na pozycję! Cel zlikwidowany. Głowy niżej! Nie zatrzymywać się!
Widzę wrogów! Trafili sojusznika!
Już! Wybij w ścianach parę dziur tą wyrzutnią! Możemy ich zajść w flanki!
Rzucam granat!
Strzelba! Przed tobą!
Wróg zdjęty!
dwadzieścia metrów! Dobry strzał! Odłamkowy! Granat! I ruszać! Jazda! Ciężki ostrzał! Przygotujcie się! Ruszam!
Jednego wroga mniej!
Teren czysty.
Którędy idziemy?
Wyjście jest na dole. Pomóż mi z tą windą.
Zrzucam flarę.
Wygląda dobrze. Podpinaj.
Schodzę.
Mirs, odbiór.
Dobrze, że jesteście cali, sztylet.
Przeszliśmy przez tunele. Teraz będziemy szli do celu.
Rozumiem. Meldujcie, kiedy zniszczycie baterię O P L. Bez odbioru.
Lancier, tu sztylet jeden trzy. Odbiór. Słyszymy was? <laughs> Zwiedzaliście okolice? Spotkaliśmy paru turystów, ale trzymamy się planu. Dobrze to słyszeć. Dotarliśmy do celu. Trzymamy pozycję. Jasne. Wkrótce damy znać. Czekamy. Bez odbioru.
To jest to. Sprawdzić teren, atakować każdego wroga. Siram to klucz do strategii Paxu. Zneutralizować cel.
Zrozumiano.
Jesteśmy na pozycji. Zrozumiano? Bierzmy się do roboty. Wchodzimy. Zrozumiano.
Dobre pole ostrzału. Załatwimy ich z daleka?
Kontakt! Wypatrzyli nas!
Atakuje! Ogień zaporowy!
Rzucam odłamkowy! Leci odłamkowy! Rzucam granat!
Straciliśmy kontakt! Rzucam odłamkowy! Kryć się! Leci granat wroga! Musimy przejść naprzód!
Wróg zdjęty!
Przeładowuję! Potrzebny ogień zaporowy!
Naprzód, ruszać!
Gecko, musimy się przedrzeć do tego działka!
Ogień zaporowy! Na pozycji! Przeładowuję!
Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
Jestem tu potrzebne wsparcie! Jestem gotowy! Nadlatuje granat! Osłaniam! Skrzynka amunicyjna! Przygotować się!
Rzucam odłamkowy!
Zlikwidować system O P L!
Podłóż C cztery pod to działko! Gecko, wysadzaj!
Lepiej, żeby... Ładunki podłożone i gotowe.
Za robotę. Czujesz długo?
Czasami.
Uwaga, sztylet! Wykryliśmy posiłki Paksu zmierzające w waszą stronę!
Bezpośrednie trafienie! Jasne. Gecko, będziemy mieli towarzystwo. Okopiemy się tutaj. Łap za K M. Ruchy!
Cel wyeliminowany!
Potrzebny sanitariusz! Sanitariusz!
Ruszać się! Już się łatam.
Ech, doceniam to!
Zgubiliśmy cel. Sam środek. Granat! Kryć się! Biegiem na pozycję!
Lancier, jak sytuacja? Odbiór. Pax nas opóźnia! Kilometr od celu!
Jeszcze nie koniec.
O nie.
Idziemy. Za mną.
Jak wygląda sytuacja? Z tą obroną przeciwlotniczą nie możemy rozpocząć pełnego ataku.
Dołączamy do Lanciera i ruszamy dalej. Zostały jeszcze dwa.
Siły aliantów są na horyzoncie i czekają na twój sygnał.
Niebo będzie czyste, Mills. Możesz na mnie liczyć.
Nawiąż kontakt, jak już będzie. Na to na ciebie liczę.
A, to zero presji.
No.
Sztylet jeden trzy, jesteśmy pod ostrzałem! Jak u was?
Lancier, idziemy po zboczu na południe od was. Uważajcie!
Jasne! Dobrze cię widzieć, kowboju.
Bierzcie ten budynek, oczyścić go!
Mamy tu R P G.
Wal w ten budynek, wybij ścianę! Strzelba! Przed tobą! sześćdziesiąt metrów! Nisko!
Ognia! Gaz, rzuć granat!
Tak jest.
Muszę przeładować!
Teren czysty. Jeszcze raz dzięki.
Nie ma sprawy. Strzelają jeszcze dwie baterie. Gotowi?
Gotowi. Jeszcze raz wyłom. Lancier! Naprzód!
Skrzynka z amunicją.
Może się przydać!
Uzupełnić zapasy. Karabin szturmowy, tutaj.
Wróg! Lancier! Do ataku! Przyjąłem! Atakuję! Szlak nasz oberwał! Potrzebny ogień zaporowy! Załatwić ich! Siram padł, Lancier. Możecie ruszać. Jedziemy na ostatnią pozycję O P L! Nadlatuje śmigłowiec! Gecko, wal z R P G! Zestrzel go!
Dobra, śmigłowiec padł!
Przeładowuję! Potrzebuję ognia zaporowego!
Lancier, atakujcie to ostatnie działko!
S P G! Padnij! Osłaniajcie mnie! Przeładowuję! Musimy się przedrzeć do ostatniej baterii O P L!
Cel nad nami wyeliminowany! Wrzucam odłamkowy!
Nie odpuszczać!
Wrzucam odłamkowy!
Przeładowuję! Osłaniajcie mnie!
Przebijcie się do tego działka! Będziemy was osłaniać!
Ruchy, już!
Zrozumiano, cztery jeden trzy. Teraz tylko przebić się do baterii O P L!
Rzucam granat!
Granat! Kryć się!
Oczyściliśmy teren z Paxu. Możemy teraz zlikwidować ostatni cel. I to jest kurwa praca zespołowa.
Jak operacja Gniew Oceanu w dwa tysiące dwudziestym.
Może się przydać.
Niebo jest czyste, dajmy im sygnał.
Gieko, rzuć dymny!
O, kurwa, za blisko było.
Nie wiem, co robi większe wrażenie. Widoczki czy siła ognia.
Dobra robota. Przestrzeń powietrzna czysta. W końcu zyskaliśmy szansę. Lopez i Murphy są na pokładzie U S S Makin u wybrzeży Gibraltaru. Hemlock, mój oficer wywiadowczy, już się z nimi kontaktuje.